Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Szanowni nauczyciele i pracownicy szkoły, życzę Wam, podobnie jak uczniom, abyście przychodzili tutaj z radością. Zarażajcie swoją pasją młodzież, bądźcie sprawiedliwi i wymagający. Moi drodzy, rok szkolny 2017/18 uważam za rozpoczęty.
Wszystkim nam, którzy jesteśmy zaangażowani w edukację, chciałabym życzyć, aby ten rok był owocny, spokojny i przyniósł wiele radości ze wspólnej pracy. Dziękuję bardzo.
Szanowna dyrekcjo, drodzy nauczyciele, zaproszeni goście, koleżanki i koledzy. Jeszcze tak niedawno staliśmy tu, aby życzyć sobie udanego wypoczynku. Teraz spotykamy się, żeby rozpocząć nowy semestr w szkole.
Obowiązkiem nas starszych, obowiązkiem nauczycieli, obowiązkiem szkoły jest przypominanie młodym pokoleniom o wydarzeniach historycznych, które kształtowały naród. Gromadzimy się wokół sztandaru. Jest to nasz znak. Podczas wakacji nasz już stary sztandar był odnawiany przez panią profesor Marię Macias. Ja i profesor Konieczny jako opiekunowie pocztu sztandarowego chcemy podziękować pani profesor za ciężką pracę. Prosimy panią Marię.
Ale osoby nieznające historii są skazane na jej powtórne przeżycie. Historio, w pamięci naszej trwaj.
By noc każda pogodnymi gwiazdami lśniła nad nami, gdy śpimy.
Lato, jakże cię ubłagać, tak ci pilno pójść i zabrać w walizce zieleń i ptaki?
Za chwilę otworzą się drzwi, szeroko, prawie na rok. I będzie w ławkach gwar, szum i tłok.
Wszystkiego dobrego!